Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. ABC żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś jeden z moich ulubionych tematów, czyli herbatki na odchudzanie. Myślę, że każdy z Państwa o nich słyszał i większość, choć się nie przyzna, korzystała. Po pierwsze od razu rozwieję wątpliwości. Herbatek na odchudzanie nie ma, czy raczej nie tak to działa, że będziemy pić herbatkę i schudniemy. Zioła i herbaty najlepiej więc wybierać pod swoje preferencje smakowe oraz stan zdrowia. Można też zwrócić uwagę na substancje czynne w ziołach, które mogą działać prozdrowotnie, gdyż to ewentualnie przyczyni się pozytywnie na kontrolę naszej masy ciała. Najczęstszy wybór przy redukcji pada na herbatę zieloną. W jednej z metaanaliz wykazano, iż może to powodować malutką utratę masy ciała u osób z nadwagą i otyłością, ale była ona tak mała i nieistotna statystycznie, że nie miała większego znaczenia w kontekście odchudzania. Niemniej picie zielonej herbaty może być prozdrowotnym nawykiem ze względu na jej właściwości zmniejszające lęk, poprawiające funkcje poznawcze i poprawiające funkcje mózgu. Inną z herbat jest czerwona herbata. W badaniach wykazano, że istnieje bardzo niska redukcja masy ciała przy spożyciu tej herbaty nawet kilka razy dziennie, przez co nie można stwierdzić wprost, iż czerwona herbata jest pomocna w redukcji masy ciała. Dodatkowo warto pamiętać, że niektóre herbatki ziołowe jak skrzyp, pokrzywa czy też korzeń mniszka lekarskiego mogą powodować na przykład działanie moczopędne, co nie ma nic wspólnego z realną utratą tkanki tłuszczowej. Grupą osób, które dodatkowo powinny zastanowić się dwa razy nad przyjmowaniem ziół bezmyślnie, są sportowcy, a to ze względu na przykład na możliwą zawartość substancji niedozwolonych w sporcie. Dlatego też nazwa herbaty na odchudzanie jest zdecydowanie na wyrost, a potencjalnie pozytywne efekty w postaci redukcji masy ciała można zawdzięczać obecności na przykład kofeiny czy polifenolom, które mogą zwiększyć wydatki energetyczne czy też poprawić parametry lipidowe w niewielkim stopniu. Z tego miejsca chciałabym też zwrócić uwagę na to, kiedy stosować ziół nie należy. Ostrożnie powinny je stosować osoby cierpiące na przykład na niedobór żelaza. Stosowanie herbaty zielonej czy czarnej podczas posiłków może hamować jego wchłanianie od 60 nawet do 90%. Rozsądnie jest więc popijać herbaty, zresztą podobnie jak kawę, pomiędzy posiłkami co najmniej godzinę po posiłku. Często też spotykam osoby po szamańskich wizytach, które mają pić 5 litrów wywarów ziół dziennie z ziół o różnym pochodzeniu. Pamiętajmy, że rośliny i zioła zawierają i kumulują toksyny, zawierają substancje alergenne, metale ciężkie i spożywanie ich w takich ilościach może przynieść więcej szkody niż pożytku. Przypomnę jeszcze, że nazwanie specyfików zawierających senes czy korę kruszyny jako panaceum na odchudzanie powinno być karalne. Wszystkie one zawierają przeczyszczające substancje potencjalnie niebezpieczne dla zdrowia. Z dietetycznego punktu widzenia herbaty i zioła wybierane jako te na odchudzanie są więc niepotrzebnym wydatkiem finansowym. I jak zawsze apelując o rozsądek przypomnę, że jeżeli chcemy schudnąć, jedynym wyjściem jest deficyt energetyczny. A jeżeli Państwo lubią herbaty, jak najbardziej należy je pić i traktować jako element wspierający odżywianie i nawodnienie.